Cześć wszystkim, dzisiaj mam dla Was recenzję kolejnego polskiego noża, tym razem od firmy ZA-PAS Knives, model Ambro. Nóż przychodzi w kartonowym pudełku, Made in Poland, adres producenta. Pochewka zrobiona jest z czarnego kydeksu, 6 otworów umożliwiające przenoszenie noża według upodobań. Jest jeszcze szlufka umożliwiająca przenoszenie na pasku. Sama pochewka blokuje i pewnie trzyma nóż. Długość całkowita 19,5 cm, długość głowni 9 cm, grubość noża 3,3 mm, konstrukcja full tang, stal to NC11LW albo po prostu D2, czyli wysokostopowa stal narzędziowa podwyższonej odporności na korozję, zahartowana na 60 HRC. Ostrość trzyma bardzo dobrze, szlif płaski, wykończenie w satynie. Na głowni nazwa firmy ZA-PAS, a z drugiej NC11LW. Rękojeść to okładziny z czarnego G10, ale dostępne są również wersje z pomarańczowym G10 oraz otworami w rękojeści. Nóż bardzo dobrze leży w dłoni, a profilowanie dodatkowo zwiększa komfort pracy. Jest to pełnowymiarowa rękojeść. Okładziny dokręcane śrubami typu Torx. Podsumowując, kolejny polski nóż warty uwagi, prosty, wręcz niepozorny, lecz bardzo funkcjonalny design. Jest to trochę większy fix EDC, można go nosić na szyi, mimo że z definicji neckiem nie jest, ale mimo tego jego rozmiary nadal na to pozwalają. Firma ma ciekawy wybór modeli w swojej ofercie, do bushcraftu, survivalu, do celów myśliwskich, oczywiście EDC i nie tylko. Z tego co wiem, planują produkować w przyszłości również foldery. Super, ponieważ brakuje nowoczesnych polskich noży składanych w rozsądnej cenie. Bardzo fajna D2, uczciwie zrobiona. Lubię używać go w kuchni z racji odpowiedniej długości głowni do tego typu prac. Nóż był myty kilkukrotnie, łatwo go wysuszyć i ani śladu rdzy. Można zrobić D2, która nie wymaga pieszczot na każdym kroku? Można i jest to tego dobry przykład. Nikt mi nie mówi, że D2 musi rdzewieć. Sam nóż starannie wykonany, wszystko równo spasowane, oszlifowane. Nie ma się do czego przyczepić. Pochewka trzyma pewnie, nic dodać, nic ująć. Po prostu naprawdę dobry polski nóż. Poza tym bardzo dobry kontakt z producentem. Fajnie, że jest polska firma produkująca noże, która chce się rozwijać, nie popada w stagnację, a która ma pomysły i wizję. To tyle w tej recenzji, dzięki za oglądanie.